Siemaneczko mordeczki, witam was w kolejnym vlogu. Na wstępie chciałbym was zaprosić na zakupy do sklepu internetowego Mizar. Macie tam kod rabatowy 3% rabatu na częściach. Kod rabatowy wpisujecie NiemenTeam i macie rabat na części, jakie chcecie. Buongiorno.
Abemus.
I co będziemy robić? Zaczepiać opryskiwacz, nie?
Nie, będziemy ten.
Co?
Tą kurwa tatową armatę trzeba wyciągnąć na Putina.
Jo, nie? Ostatnie bańki ropy stoją. <laughs> Nie no, 1000 litrów mamy zapasu. Widzieliście, co się teraz dzieje na tych stacjach. U nas już jest 6,50, a hurtowa ile będzie? 5,60 chyba hurtowa jest, nie?
Nie wiem.
Co ja mam jechać?
No jedź.
No to jadę wtedy. Odpali? Pytaliście się o siedzonko, zobaczcie, jak Romeo tutaj ładnie rozsiewa wapno. Już w kabinie jest oczywiście Saigon.
Kurwa! Zobacz, już jest czysto. Co pierdolisz?
Jedy, dawaj za to siedzonko, bo dużo ludzi się pyta.
Niecałe 500, nie chyba.
Niecałe 500 zł, jo. Jeszcze trzyma, błotnik jeszcze się nie wygiął, jak Romeo usiadł. Testy przeszło. Dobra, pali tego kabana. Bez grzania?
Bez grzania, tylko coś tutaj.
No.
No właśnie, to jest ten.
Rozrusznik. Przytrzymaj tą sówkę tam.
No mam. Będziemy jechać.
No będziemy jechać, jo. Zaczepiamy opryskiwacz. Na razie tylko sobie podłączę hydraulikę do opryskiwacza, bo chcę sprawdzić sobie, na który rozdzielacz to wszystko tam, żeby to ładnie sobie podłączać, się nauczyć. Wiadomo, inny traktor teraz jest. Dzisiaj też dzwonił do mnie Szymon z IGP Polska, że przywiezie nam zamówioną kukurydzę, nasiona i elegancko. Jakieś tam zapasy już na wiosnę będą. Dobra, czekajcie, wezmę kamerę na głowę.
Teraz!
Palca bierz na bok!
Do tyłu! Dobra, do góry! Postaw! No do przodu troszkę. Do góry.
Podnośnik jest czuły. Powiem wam. W ogóle jakiś gęsty olej. Ale w ogóle jest całkiem inne wydajne pompy niż w tym dużym. Podnośnik w ogóle tutaj tak szybko reaguje. A tam masz nawet na maksa ustawione, a to jeszcze nie jest to.
Tam będziesz widział.
Jo! Wyjeżdżamy powolutku. Chyba nie zahaczy, co? Nie. Na żyletki. Stanę teraz sobie na prostym. Podłączymy sobie hydraulikę. I zobaczymy, jak to będzie działczyć. Dzisiaj trochę zimno, słońca tak nie ma. Wczoraj było elegancko, przedwczoraj też było fajnie. Ale cały czas w nocy są przymrozki. I za ciekawie nie jest. To nic nie rośnie, to co nawóz jest wysypany, bo na razie same przymrozki są. Dobra, gaszę habetę. Puszczę ciśnienie sobie na rozdzielaczach, żeby ładnie podłączyć bez tam żadnego kombinowania.
Wody tak kurwa.
No długie są dość, nie?
Ale jak skręcasz, tu się opryskiwacz rusza i je ciągnie.
No tak. Tutaj lepiej jakby wisiały trochę, nie?
A ja nie na zewnątrz? Tam.
Gdzie około się gdzieś zahaczy. No widzicie, walczymy teraz, żeby to wszystko popodłączać.
No zaczep trzeba w drugą stronę.
Idziemy na kawę, będziemy dalej walczyć. Tu widzicie te odciągi, tak jak w Ursusie, że sobie wisi ładnie. Na podnośniku nie wisi cały ciężar. Wtedy jeszcze centrum dowodzenia założyć do kabiny. <laughs> Komputer, kurwa. Ja pierdolę, nie, nie. Idziemy na kawę. Ciekawe, czy zgadną, co tutaj brakuje w tym opryskiwaczu, nie?
Co?
No pompy.
Ach, pompy, ja myślałem, że cieczy.
To też. No, słoneczko ładnie wyszło. Można robić.
Tu jest szafka do oprysków nowa.
Pokaż.
O, to stare zapasy jeszcze masz.
To zeszłoroczne.
Napoleon.
Zostały niewypite.
Kurde.
<laughs> Ale kartki są, to zobacz.
O, tu zobaczcie.
Na bieżąco.
Heparin dostaliśmy dzisiaj do mycia rąk. Co?
Części są, te raczej wymiana oleju na bieżąco.
A jak nie?
To jest szafka do zmiany oleju.
Tu wszystko ładnie pisze. I do zmiany oleju tego.
W gardle.
No, kierowcy. <laughs> Dobra, bo
To co to jest? A co tu masz?
to jest ta intercooler. Teraz będziemy walczyć, umocować tutaj. Tutaj muszę coś przykręcić, żeby ładnie wsunąć ten właśnie centrum dowodzenia odpryskiwacza. Nie? Czy tam odciąć od burty. No mordeczki, jeszcze dzisiaj rozmawialiśmy na temat ropy. Na stacji 6,50, a dzisiaj jeszcze miałem, dostałem wiadomość od kolegi, który mieszka blisko naszego, co przywozi nam paliwo. No i cena hurtowej za ropę u nas dzisiaj, na dzień dzisiejszy. Czekajcie, żebym to was teraz w błąd nie wprowadził, sprawdzę jeszcze raz, co pisał do mnie. Hurtowa wychodzi na dzień dzisiejszy, trzymajcie się dobrze, najlepiej usiądźcie, żebyście się nie przestraszyli. 6,95. Też widziałem dzisiaj rolnik nieprofesjonalny kupował za taką samą cenę, bo to jest ten sam chyba dostawca, co do nas przywozi. 6,95. Ludzie święci. Ale to dopiero się sezon zaczyna. Ja nie wiem, co to będzie. Powiedzcie sami, ja nie wiem. Ja słyszałem, że przed żniwami ma być cena około 10. Ja nie wiem. Kurwa jasna mać. To straszne, co teraz się dzieje. No tu jest! Szybka reanimacja komputera po zimie, bo coś tutaj dawki nie szło ustawić.
Joystick zardzewiał.
Jo, joystick zardzewiał. Od włączania i wyłączania. O, i tutaj zobaczcie. Mamy lampę do małego makkornika na dach. Myślę, że robota będzie robić. Przyjdzie czas, to będzie założono.
Ja myślę, że będę ten.
Co?
W rzepaku to będę światłem słodyszki zabijał.
No jak nie, będą same spadawać na ziemię. O, tu zobaczcie, mamy też łożyska już przygotowane na oś do wału. Tutaj też chodźcie, wam pokażę. Mamy już oś wrzuconą, na razie tak. Ośka jest zrobiona do wału. Jest wrzucona. Kwestia teraz tylko założenia tych dużych flanszy i będzie wał gotowy, tylko kwestia wtedy ramy i będzie luks robota. A koła i ten, i ośkę to będziemy kombinować za rok. Zobaczymy, może przed żniwami będzie czas, to się coś wykombinuje.
A tak to jest. Romeo tu reanimuje komputer.
A kurwa.
Ty, kobiety na kawę dzwoniły.
No, to idziemy.
Idziemy, zaraz jeby dostaniemy. I co tam widzisz? Cacko z dziurką.
Ja.
Zobaczcie, takie komputery. Zero elektroniki! Kurde, a nie tam jakieś elektroniczne.
Kurwa.
No nie, no ale by się przydało, nie? Komputer, żeby tam ustawić dawkę, nie?
No.
Następny kupuję z komputerem, słyszałem, ja?
No. Samojezdny.
Ja, samojezdny, chyba na pilota zabawkowy.
No taki. I będę pryskał. Samojezdny.
No, samobieżny chyba. No, tutaj zobaczcie, Romeo powiększył stado. Byczki. Dzisiaj ostatnie 3 sztuki dojechały. 10 sztuk jest. Stado jest powiększone, jakby nie było. Duże pojechały. Małe dojechały. No i co? Mam nadzieję, że vlog się spodobał. Mam nadzieję, że spotkamy się w następnym. Myślę, że już będzie jakaś robota w polu. Trzymajcie się, nara!